Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.7.10 moda, który się nazywa Terraria 3D i dodaje nam świat Terrarii do naszej gry. Co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. Teraz sobie pobierzemy i Terrarię 3D pobiera się z takiej strony. Link oczywiście będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę zjeżdżamy sobie w dół. Mamy tutaj napisane, że z Terrarią otrzymamy różne akcesoria, manę, broń palną, dungeony, bossy, biomy i inne. Wszystko jest jeszcze w trakcie update'u, dlatego nie wszystko jeszcze działa, no ale już można zacząć grać na wersji 1.7.10. Także zjeżdżamy tutaj i mamy sekcję Download Here i tutaj jest T3D, to jest właśnie Terraria 3D. Tutaj na to klikamy i stąd pobieramy moda. T3D. Tutaj na to. No i tutaj mamy, jak się kraftuje piec, bo to jest widocznie jakieś takie bardzo istotne. I tutaj mamy różne obrazki, z których się też dowiemy, co tam w tej Terrarii jest. Także sobie tutaj pod pic obejrzyjcie. Tutaj jest filmik, jak się instaluje. Ale troszeczkę inaczej niż ja pokazuję, więc też możecie sobie skorzystać. Ok. Tak jak wspomniałam, tutaj stąd, tutaj przy T3D pobieramy stąd moda. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda, oprócz pliku, który pobraliśmy, są nam jeszcze potrzebne Minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.7.10. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję 1.7.10, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 425, a jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Potem wróćcie do filmiku 425 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.7.10. I uwaga, w filmiku 425 Ja instaluję Forge'a z końcówką 1152, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję rekomendowaną. Wersja rekomendowana w dniu, kiedy nagrywam ten filmik, ma numer końcówki 1448 i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda. Ok, co robimy, żeby zainstalować? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję 1.7.10 i ten folder .minecraft musimy sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak już mamy skopiowane, to instalujemy. No i co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods. Mamy go tutaj w folderze mods. Zamykamy, jest zainstalowany. Uruchamiamy launcher i czekamy, aż się nam tutaj wszystko pouruchamia. Tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 1448. Klikamy play i czekamy dalej. Ponieważ jest to mod, który dodaje nam mnóstwo nowych rud, zatem musimy stworzyć sobie nowy świat. Oczywiście dodaje on też jakieś biomy dodatkowe i tak dalej. Nie wiem, nie znalazłam jeszcze, więc nie wiem, czy one już działają, także sobie sprawdzajcie, czy są uaktualnienia tego moda, ale na pewno właśnie rud już znalazłam. Nie wiem, czy są jakieś zwierzęta, bo też nie znalazłam. Nie wiem, czy są potwory, bo w nocy mnie tam nie było. Jak wiecie, ja nie lubię potworów. Także musicie sobie posprawdzać to wszystko. No i mod, jak mówiłam, jest w trakcie prac, także wszystko się jeszcze może zmienić. Wchodzimy do mods i szukamy Terraria, Terraria. Jest Terraria 3D. Gotowe. O, jaki śliczny. Wchodzimy. To chyba są już jakieś stworki. On ma spodnie takie. Dobra, wchodzimy w tryb jednoosobowy i tworzymy nowy świat. Tworzymy nowy świat, nowy Terraria, więcej opcji świata, dodajemy kody, włączamy skrzynię i tutaj musimy znaleźć świat właśnie Terrarii. Zatem musimy dojść aż do, typ świata Terraria 3D. Tutaj wtedy klikamy gotowe. Tutaj klikamy stwórz nowy świat. No i czekamy, aż nam się wygeneruje. No i co ciekawe się nam tutaj pokaże.
Co ciekawego. Także pamiętajcie o tym, że to trzeba, tak jak się robi przy Biomes O' Plenty, że trzeba właśnie typ świata znaleźć Terraria. Bo tak to się to wszystko nie pojawi. Te wszystkie właśnie dodatki. O, jest dodatkowy biom. Nie mogłam znaleźć, a teraz proszę bardzo się obudziłam już w nowym biomie. Corrupt Grass to jest. Jak widzicie, mam many jakieś tam 20 przez 20. O, i tutaj mamy taki właśnie. O, i takie drzewa mamy. Ciekawe ciekawostki. Także jak widzicie, mod działa. Może jeszcze nie wszystko, ale jak widać już coś tutaj jest. Także co ja jeszcze mogę pokazać? Mogę pokazać, że są itemy. Oczywiście tutaj muszę sobie zmienić Global Inventory W, back, back. O. Tutaj są różne różnistości, które można sobie tam skraftować. Tyle tylko, że też nie wszystko jest pokazane, jak się kraftuje. Nie wiem, czy jest jakiś specjalny stół do tego. W ogóle nie znam. O, proszę, tutaj już jest. To można skraftować. Plus 18 obrażeń. No całkiem, całkiem. Tutaj, jak widzicie, są rubiny, takie szmaragdy, takie różne rzeczy. No to wiadomo, to się tak kraftuje. To jest z kopru. To jest z... O, niektóre rzeczy można kraftować, innych nie można. Nie wiem naprawdę, na czym to polega tutaj. Może jest właśnie jakiś dodatkowy stół czy coś takiego, ale nie znalazłam. Także jeżeli wiecie, o co chodzi, w końcu ileś osób... Co tam jest? A, myślałam, że jakiś ludek. Ileś osób prosiło mnie o tego moda, więc na pewno te osoby wiedzą. Może napiszą tutaj, co trzeba robić. W każdym razie jest nowy piec, to tyle wyczytałam. Ten piec jest taki właśnie kratkowany i jego się kraftuje w ten sposób, tak jak było na stronie. I jak weźmiemy ten piec i sobie go tutaj postawimy, na przykład tutaj, to jak widzicie, tutaj nie ma czegoś takiego, żeby wsadzać węgiel. Z kolei zauważyłam też, że jak się wykopuje na przykład żelazo, weźmiemy sobie troszeczkę takiego, jak się wykopuje żelazo, to się nie dostaje klocków z żelazem, tylko takie o, takie coś. I jak się ma to tutaj i się kliknie tutaj na ten piec, to od razu się pojawia, że może mi wyprodukować sztabki. I po prostu sobie wtedy biorę sztabki i biorę je dopóki po prostu Mam odpowiednią ilość tych, chyba 4 są na takie, także nie przerabia się tego, nie przepala się i tak dalej, tylko od razu się samo robi. I teraz tego się nie zabiera ani nic, tylko jak się zamknie i się wejdzie z powrotem, to już tego nie ma. Także taka ciekawa ciekawostka. Także jak widzicie, mod działa, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. To ja kończę oczywiście, skoro mod działa i się nie crashuje. A wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku. Wchodźcie na stronę aniapg.pl. No i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Żegnam się z wami żelazem. Pa, pa!
L L L L L L.